Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do was z challenge'em, który w gruncie rzeczy nie bardzo wiem, jak on się nazywa. On chyba ma nazwę taką, albo kto to, co to, co to za książka, co to za autor, nazwijmy to tak roboczo.
Kto to, co to? Kiedyś to robiłyśmy.
Tak, kiedyś robiłyśmy taki challenge i on polegał na tym, że kto, w sensie my wtedy sobie nawzajem przygotowywałyśmy chyba taką jak gdyby listę, no trzech podpowiedzi od, od jakby najtrudniejszej do takiej już najbardziej naprowadzającej.
Tak, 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 tak. Si.
No i po tych podpowiedziach, po tych trzech zdaniach trzeba było zgadnąć, co to jest za książka albo co to jest za autor.
No i jakby wiecie, analogicznie były trzy punkty za pierwszą odpowiedź, dwa punkty za drugą i jeden punkt za trzecią, więc potem jakby sprawdzałyśmy, kto wygrał.
Tak. Tak, bo ostatnio mówiliśmy sobie o Wilku Stepowym, wypytaliście też między innymi, kiedy jakiś challenge zrobimy na kanale, no to, no to, no to robimy.
Tak. A dawno nie było.
W przyszłym tygodniu sobie pogadamy też o, no przynajmniej jednej fajnej książce, także o to się nie martwcie.
Mhm.
I do tego challenge'u zaprosiliśmy Bartka, który prowadzi kanał Boy Meets Books, i Helenę, która jest no naszą przyjaciółką i widzką w sumie.
I naszym ninja moderatorem na serwerze alpaczym, więc...
Zgadza się. I oni we dwójkę podjęli się tego zadania z niebywałym entuzjazmem.
Są to dwie osoby, które nas bardzo dobrze znają i są niebywałymi skurczybyczkami. E, I po prostu cieszyli się strasznie, jak usłyszeli, że chcemy zrobić taki challenge i czy by nam zrobili takie te. Zaraz ci kocie wywalę stąd. E, więc po prostu oni przygotowali nam plik, w którym są właśnie pytania, w następnym są odpowiedzi, więc myślę, że najpierw zdejmę kota z biurka i za chwilę zaczniemy. Dobrze, pierwsza podpowiedź do pytania numer jeden to będzie książka. Powieść o przyjaźni i odkupieniu w obliczu tragedii. To jest wytrych. To jest wytrych, bo to jest podpucha, że to, yy, wiesz, wierzyliśmy jak nikt albo coś w tym stylu.
Że to...
To jest podejrzane.
A w sensie ja pierwsze co pomyślałam, to że jakaś o wojnie pewnie. Jakby...
Przyjaźń i odkupieniu w obliczu tragedii, że co, że kamienie na szaniec?
No nie wiem, czy Kamień na szaniec, ale takie opisy są z reguły na blerbach e, jakichś książek wojennych albo okołowojennych.
Mhm. Powieść o przyjaźni i odkupieniu w obliczu tragedii. Ja w ogóle nie wiem, bo my nie zaznaczyłyśmy, że to muszą być książki, które my czytałyśmy.
Nie no, pytała się mnie chyba Helena, czy może być tak, że jak ciebie chyba nie było wtedy na Discordzie, że czy może być tak, że to są książki, które znamy, ale ich nie czytałyśmy, wiesz co chodzi.
No. Aha, okej, to czyli fajnie.
<laughs> No ja powiedziałam, no chyba tak.
Czyli to twoja wina, więc tobie będziemy odejmować punkty.
To moja wina.
No dobrze, co ci się kojarzy z przyjaźnią i odkupieniem?
Tak, tak. W sensie, wiesz, teoretycznie to może być Wierzyliśmy jak nikt.
Teoretycznie.
Teoretycznie jakby się uprzeć, to to może być to. E, natomiast <coughs>
Albo tajemna historia. Też może być.
w obliczu... Ale no to nie jest powieść o przyjaźni.
Kinda.
No ja bym tego tak nie nazwała. W sensie, no teraz się zastanawiam, czy właśnie faktycznie ta moja intuicja mi dobrze podpowiada i jest jakaś książka około woje... Ała, ała?
Ała, ała.
Pudge, let me get a ow, ow, ow.
Can I get an ała ała?
Czy są jakieś takie książki właśnie okołowojenne na przykład, które, em, w których, wiesz, ten wątek przyjaźni jest istotny?
To twoja działka jest, ja się nie znam. Kamienie na szaniec, wszystko co mi przychodzi do głowy.
I, pra- I prawdę mówiąc, nic mi nie przychodzi za bardzo do głowy. Ewentualnie jakbym się bardzo uparła, to to może być Na zachodzie bez zmian, ale to bym się musiała bardzo uprzeć.
Druga podpowiedź?
Następny. Tak, tak.
Dobrze, druga podpowiedź brzmi finalistka Nagrody Pulitzera oraz National Book Award. No czyli to jest, wierzyliśmy jak nikt.
Tak? To był Pulitzer? Bo ja nigdy nie pamiętam.
Ja nie wiem. <laughs> Ha, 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 ha.
Tak.
Oczywiście, że tak. No czyli dobrze.
Tak, to jest to, bo to jest pierwsza linijka tego blurba.
No dobrze, czyli mamy po dwa punkty.
Okej, dobrze.
Tak, trzecia prawdopodobnie książka, przez którą Marta płakała na wizji.
Okej, dobrze.
Dziękuję, czyli mój pierwszy...
Ja myślę, że pier...
Miałybyśmy trzy punkty!
Ja myślę, że pierwsza książka to jest najłatwiejsza, a potem im dalej w las będzie, tym jakby gorzej.
Tak, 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 tak. Dobrze, dalej. Artysta jest twórcą piękna. Cytat z powieści.
Brzmi jak Nietzsche.
Rozprasza mnie to ała, ała na klatce.
<laughs> Brzmi jak Nietzsche.
<laughs> Brzmi jak Nietzsche, no nie?
<laughs> Może to jest taka rzecz Zaratustra.
<laughs> Jeżeli to jest Zaratustra, to się zesram po prostu.
<laughs> Ja, ja teraz wiem, ona gdzieś była tu, jest za tobą.
Ja w ogóle gdzieś kupiłam tą Zaratustrę i nie wiem, gdzie ją mam.
W sensie teraz pewnie osoby, które czytały tę książkę, mają takie, Boże, przecież to w ogóle nie o to chodzi.
Nie brzmi kompletnie jak Nietzsche.
To w ogóle nie jest to, nie? E, artysta jest twórcą piękna? Tak jest ten...
To brzmi jak coś, co ja napisałam.
Nie, no to nie są twoje teksty, bez przesady.
<laughs> Nie no, przecież śmieję się. Artysta jest twórcą piękna, cytat z powieści.
To równie dobrze może być Hesse jakiś. A biorąc pod uwagę, jaką sympatię, jaką Bartek darzy Hessego, to jest prawdopodobne.
Ale Bartek nie czytał Siddharthy. Czytał Demiana.
Ale czy to u Demiana?
Nie dam se łapy uciąć.
No, czy ja też nie, ja rzucałam pomysł tylko.
W sensie ja mam pamięć do randomowych cytatów z randomowych książek, ale...
Bo żadna z nich chyba jeszcze nie ma y, o dealeru u siebie.
Nie, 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 żadne z nich nie ma.
No właśnie.
Artysta jest twórcą piękna.
Bo to też by pasowało. Dobrze, next one. Ja nie wymyślę.
Shit.
To jest za mało naprowadzające.
Klasyk z gotyckim klimatem to jest Dorian Gray.
O!
To jest portret Doriana Graya.
No, tak może być.
Strzelam, że to jest portret Doriana Graya.
Tak może być.
Także za dwa punkty strzelam, że portret Doriana Graya. Zobaczmy trzecią podpowiedź już po ten. Dusza w obrazie. Si.
Okej, dobra.
Także trzy, po cztery punkty. Dobrze jest, okej. Czarna szata, białe tło.
To będzie Trudy Canavan któraś.
No to która? Ile ich jest? Z sześć?
Słuchaj, nie, bo jakie są te właśnie e, cały cykl jakby, który się zaczyna od trylogii Czarnego Maga, to są białe okładki, te postacie w tych...
No. No ja wiem, i te postacie w tych szatach to one tak, wiesz, tak...
Tak, no, e, zgadza się, zgadza się. Tylko że jakby się uprzeć, to i Czarny Mag jest taki. Na Uczennicy Maga jest taki biały-niebieski gradient, więc zakładam, że to nie to, ale jest jeszcze ta trylogia Zdrajcy, która jest trylogią sequelową do Czarnego Maga.
Okej, już się zgubiłam.
Więc...
<laughs>
Ale tam też są jakieś takie kolorowe akcenty dookoła, więc no strzelam, że to jakby może być któraś Trudy Canavan, nie? Tylko no teraz ja powiem co, Gildia Magów, czyli pierwszy tom, a to się okaże, nie, Wielki Mistrz, tom trzeci. <laughs> I koniec.
Powiedzmy, któryś tom z trylogii.
A czy mo- możemy to zrobić jako trylogia Czarnego Maga po prostu? Bo w sumie wszystkie okładki są białe z czarnym kapturem.
Zapytamy się ich potem. No. No dobra, to, to, to zobaczmy drugie podpowiedzi. Taniec z kijem na okładce.
To jest to.
I uczennica, tak. Czyli się zgadza.
Okej, dobra. Ale to równie dobrze może być uczennica maga tylko. Ale tam nie ma tajn... Dobra, nie. To jest trylogia Czarnego Maga, for sure. Czyli za trzy będzie.
Dobrze. Tak. Książka, która była laureatką nagrody czytelników Goodreads Choice Awards dwa tysiące dziewiętnaście.
Czy oni zdają sobie sprawę, że tam jest dwa miliony kategorii?
Chyba nie. <laughs>
<laughs> No nie, no to...
Goodreads Choice Awards dwa tysiące.
To może być wszystko.
Dobrze, nie, zastanówmy się, jakie znamy książki, które miały Goodreads Choice Awards? To będzie prawdopodobnie jakaś Sarah J. Maas.
Zakon drzewa pomarańczy może być.
N- nie był Goodreads Choice Awards, bo była Księżycowe Miasto.
No jak nie? Aha, no to może być Księżycowe Miasto, może być Schwab któraś. E, bo chyba y, Czerwoni Światło.
Powiem tak, jak powiem, że to Księżycowe Miasto, a to jest Addie LaRue, to się wścieknę.
Ale dwa tysiące dziewiętnaście!
A to nie, to nie może być przecież, no tak, ona wyszła dopiero niedawno.
A Księżycowe Miasto też wyszło w dwa tysiące dwudziestym.
Aha.
Chyba że za granicą wyszło w dwa tysiące dziewiętnastym.
Albo Dwory.
E, któryś na pewno trzy... Nie, nie wiem.
Ja bym stawiała, że to jest Maas, bo ona jest często właśnie laureatką Goodreads Choice Awards.
Gdzie ty masz tą? Gdzie ty ją masz?
Co?
Mas.
Nie wiem, wyrzuciłam ją gdzieś, bo mnie irytowało jej...
O, tu jest.
A.
Przy Dory. Bo ja chcę zobaczyć oryginalną datę.
<laughs> Przy Dory.
To jest chyba trochę szu- Chyba tak.
Czy to jest oszustwo? No właśnie. Tak tiny little bit.
No, trudno. Jakby ostatnio... Nie no, dwa dwadzieścia.
dwadzieścia. Shit.
Także nie, no to nie jest to.
A czasem trzeci tom tego, nowelka do... Nie no, nowelka by nie dostała Goodreadsa.
Nowelka nie, to może być ewentualnie Dwór Skrzydeł i Zguby, jeżeli już stawiamy na Maas.
Nie wiem, dobra.
A Wojna Makowa?
I wouldn't say so. Druga podpowiedź?
Tak.
Feel Good Book, to jest Red, White, Royal Blue.
Tak, na pewno.
Ale fail!
Na sto procent.
Ale fail!
Tak, to jest to.
Ale fail! Nie wytrzymam. No oczywiście, że tak, że u Prusza wyszła. Ja pierdzielę, dobrze. Powrót do naiwnych czasów dzieciństwa.
A nie z Zielonego Wzgórza. No ja to czytałam, jak byłam dzieckiem, no.
Zmierzch.
O, albo Zmierzch.
<laughs> Że to jest zmierzch.
<laughs> Z naciskiem naiwny.
Naiwny. Powrót do naiwnych czasów dzieciństwa.
Czy strzel...
Tylko widzisz, pytanie, czy to jest fabularnie?
No nie wiem.
Jakby, czy my czy to czytałyśmy w dzieciństwie? Bo jeżeli tak, to to jest Zmierzch jak sto pięćdziesiąt? Jakby byłyśmy naiwne, tak?
O... Możemy strzelić, że to Zmierzch.
Tak?
No, <laughs> nie wiem, możemy tak zrobić.
Strzelamy Zmierzch. A jak strzelimy Zmierzch, to już po drugiej odpowiedzi nie możemy powiedzieć.
No nie. Chyba że chcemy drugą podpowiedź.
Ja bym wzięła drugą.
No dobra.
Cudowna powieść o niszczycielskich skutkach nieśmiertelnej miłości. <laughs> Nie wierzę, miałybyśmy trzy punkty! Zażenada! Lena! Wojtek! Oh my god, nie wytrzymam. Cud... Cudowna powieść! Are you both mad or what?
O nie, mam kocie włosy w nosie.
Karma to jest.
Zaraz, to ty chciałaś drugą podpowiedź, a nie ja.
Cierpienia... Cierpienia starego creepa to jest trzecia podpowiedź.
Aha, okej.
No co, no bo się bałam, że stracimy trzy punkty, a tak to zyskałyśmy dwa chociaż.
No to, to nie mów, że to karma.
Dobrze, autorzy, uwaga, to będzie trudniej, mam wrażenie. Pisarka pochodzenia irańsko-amerykańskiego. Tahereh Mafi.
No.
Chyba.
Myślę, że tak.
Chyba. Tak? Strzelamy?
Bo pomyślałam w pierwszej chwili o Elif Shafak, ale to jest Turcja, a nie Iran.
Może im się popierdzieliło.
Nie, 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 nie. Elif Shafak jest europejską e, autorką, także nie, nie.
Czyli co?
Nie, no Tahereh mi się wydaje.
Będzie Tahereh? Zobaczmy, bo jak nie, to będzie za zero punktów. Aha! Do autorów nie dali innych podpowiedzi? Aha, nie, dobra, okej, sorry, pokręciło mi się. Autorka powieści o sile miłości w świecie pełnym nienawiści, gdzie bycie inną musi być oznaczone bycie gorszą i debiutowała powieścią o dziewczynie, której dotyk zabija.
Okej, dobra, dobra. Tak, tak, dotyk Joli.
Jezus Boże, ale dostałam zawału chwilowo.
Dotyk Joli. W sensie Dar Juli, przepraszam, coś tam, no.
Daj, dotyk Julii.
Czy dotyk Julii, czy Dar Juli? Dotyk Julii.
Nieważne. <laughs> Okej, okej.
Wiecie, o co chodzi.
O, ale się spociłam. Dobrze. E, numer siedem, czyli dwukrotna laureatka Nagrody Bookera. Dwa Bookery.
Tokarczuk.
Tokarczuk dostała dwa Bookery?
No.
Ja nie wiem, czy jesteś specjalistką.
Zaprowadź swój pułk i za ten, i za księgi Jakubowe.
No. Dostała Bookera za Księgi Jakuba?
Yy, no a teraz co za co? Boże, nie, zaraz to był Nobel, to nie był Booker, to Booker jest jeden, a Booker był jeden, zaprowadź swój pułk na pewno.
<laughs> To był Nobel!
sto procent za to dostała Bookera, a teraz zgubiałam, czy był jeden czy dwa. Dobra, ale zostawmy to, czy ktoś inny jeszcze ci przychodzi do głowy?
Yy, Bookery?
No.
Ta dostała Pulitzera.
Tak.
To nie. Mm, Makai? Bo to jest shortlista Bookera, to nie jest Booker.
N- nie. Nie, nie, no ale drugiej książki nie ma.
No drugiej książki nie ma. B...
Atwood?
A... A tu może mieć...
Za testamenty i za coś jeszcze.
Ty...
To jest Atwood na sto procent.
You sure?
Tak, bo wiem, że ona dostała jeszcze za coś tego Bookera.
Pocę się. <laughs> Pocę się, topię się.
Jestem prawie pewna, że to jest ona.
Tak, stawiamy, że Atwood?
Nie wiem. <laughs> Tak mi się wydaje.
Ostatecznie? Definitywnie zaznaczamy Atwood?
No dobra.
<laughs> Dobra, druga podpowiedź. Porusza tematy feministyczne. Jest!
O Jezu.
Dobrze! Konstrukcja najbardziej znanego utworu. Kontynuacja wyszła w dwa tysiące dwudziestym roku w Polsce. Brawo. Pani specjalistka od bookerów. Jakby ktoś szukał specjalisty od bookerów i nobli i pulitzerów, to to jest Anna.
Jezu, a teraz się zastanawiam, co to było to drugie? Czy to było Kocie Oko?
Możliwe.
Chyba Kocie Oko, ale nie dam sobie ręki uciąć, nie pamiętam.
Mhm. Okej, let's go. Osiem. Swoją debiutancką powieść na...
Nie! To był Ślepy Zabójca. Nie, nie wiem.
<laughs> Swoją debiutancką powieść napisała na Haiti.
Na Haiti.
Haiti.
Moje jedyne skojarzenie w życiu z Haiti to jest, jak było tsunami i Michael Jackson y, miał ten numer, był zrobiony y, We Are The World dla Haiti. To jest jedyne moje życiowe skojarzenie z Haiti. Tyle wiem o Haiti. Chimamanda?
Co ona by robiła na Haiti?
Nie wiem, stara, ona po całym świecie jeździ.
Nie, nie, dalej, nie wiem.
Ech, next. Autorka, która studiowała język francuski i rosyjski w Middlebury College.
Arden. Ja, pamię ja pamiętam tą anegdotę, jak ona opowiadała, że pisała książkę o zimie na Haiti.
Co ona robiła na Haiti?
Teraz, w sensie, teraz do mnie dotarło.
Jak było, że studiowała francuski i rosyjski w Middlebury College, to już mówię okej.
Tak, to jest Arden, sto procent.
Ale dostaniecie w pierdy. I ty też, jak mogę... Nie mam siły. Dobrze.
Zgadłam Atwood za trzy, okej?
Okej, okej, dobra. Dziewiąte. Wierna fanka Gwiezdnych Wojen. Kasia Czajka. Eee, bym się uśmiechała, jakby to była Kasia Czajka.
Gwiezdnych Wojen?
No. Konor, jeszcze raz zaczepisz się o kable od lamp, to cię po prostu...
Ja myślę, że to Sarah J. Maas.
Sarah J. Maas, fanką Gwiezdnych Wojen?
Mhm. W sensie drugą bym wzięła tak czy inaczej, ale myślę, że to Sarah J. Maas.
Ja bym wzięła drugą też, dobrze. Dwukrotna laureatka Nagrody Bookera.
Albo Shuler.
No to chyba nie.
No to już na pewno nie Atwood.
Znowu dwa Bookery?
To już na pewno nie Atwood.
Kto, kto dostał dwa Bookery?
Dwa bookery?
A? Podoba mi się to, że patrzymy obie tam, gdzie są takie książki bardziej poważne, które by hipotetycznie mogły się nadawać do Bookera. A ta książka pewnie stoi gdzieś tu.
Tak, pewnie tak.
Dwa Bookery?
Mało jest paradoksalnie takich ludzi, którzy dostali dwa bookery.
Ty jesteś specjalistka od Bookerów.
No, to ci mówię, że mało jest takich ludzi, którzy mają po dwa bookery.
Hmm.
Zasadniczo.
Jakbyś miała wymienić w ogóle autorki, które znasz, które dostały Bookera. Tak strzelę z pamięci.
Elfriede Jelinek chyba.
Dalej.
No, Atwood, no Tokarczuk, yy, Buk, no ta, Boże, Evaristo.
Dalej.
Nie wiem, nie pamiętam, musiałam sobie tak przypomnieć. W sensie, wiesz, no jak ja widzę jakąś książkę, widzę jakieś nazwisko, to mówię, o, to ta osoba dostała Bookera, to wtedy wiem, ale...
Mhm. No, no. Zjechało mi. To była druga ten podpowiedź?
Tak, druga.
No to co, trzecią?
No tak, ja nie wiem.
Trzecia będzie No more sex, please? Like, they legit na caps locku napisali no more sex, please. Jakby, guys, ja sobie nie robię jaj, to tutaj jest, jakby.
No, nie mówicie mi, że Sarah J. Maas dostała dwa Bookery, no proszę was, nie!
No nie, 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 nie dostała, no o czym ty mówisz w ogóle?
No stara, no ja jakby...
P, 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 p.
Chyba że im się popierdzieliło Booker, nie wiem, z jakimś złotą maliną czy czymś, no. No ale autentycznie to jest w jednej trójce. Wierna fanka Gwiezdnych Wojen, autorka, która w wieku już...
Pomyliłaś coś.
Aha, to przeczytam trzecią podpowiedź. To co jest z tym Bookerem? Czy mnie się przejechało?
Ty chyba dwa razy przeczytałaś to samo, wiesz? Jak do Atu.
Dobrze, wielka fanka Gwiezdnych Wojen, autorka, która w wieku szesnastu lat zaczęła pisać swoją debiutancką.
No to to jest Sarah J. Maas! <laughs> Mówiłam, że to jest Sarah J. Maas! Albo Samantha Shannon!
No No More Sex to jest trzecia podpowiedź.
No to to jest Sarah J.
Nie wierzę, że Sarah J. Maas za jeden punkt!
Maas!
Sorry, ale mi przejechało coś w podpowiedziach. Jaki fail!
Mówiłam po Gwiezdnych Wojenach, że to jest Sarah J.
A skąd ty to wiesz w ogóle?
Ja nie wiem! <laughs> Tak mi się wydawało.
Okej, dziesiątka. Pisarka, polska pisarka pochodząca z Katowic. O Jezus, wzięli jakąś lokalną, patriotyczną, kurde.
Z Katowic?
No.
Pisarka?
Mhm. Polska.
No, do...
Jakie znasz polskie autorki?
Patrycja, Patrycja Gryciuk.
Aneta Jadowska. Yy, Paulina Hendel.
Joanna Bator.
Jest. Bonda.
Mhm.
Bonda nie jest z Kato?
Skąd ja ci wiem, skąd ona jest? Nie mam pojęcia, nigdy nie czytałam nic Bondy.
Ta Cherezińska.
To może być Cherezińska.
Z Kato?
Ale ja nie wiem, czy ona nie jest z Wrocławia.
No właśnie.
Nie, next, nie wiem.
Eee, <clears throat> dobrze. Debiutowała w kwietniu dwa tysiące czwartego, opublikowanym w czasopiśmie Science Fiction. To nie będzie Kossakowska?
To może być Kossakowska.
Zwłaszcza, że ostatnio gadaliśmy na jej temat, no nie?
To może być Kossakowska albo ta druga. Magdalena Kozak ona się nazywa?
Chyba tak, nie pamiętam.
Ale no...
dwa tysiące czwarty rok.
No to to może być Kossakowska jak najbardziej.
To jeszcze opowiadanie w czasopiśmie Science Fiction, ale no, czy, czy powiedziałabyś, że Kossakowska by się nadawała do magazynu Science Fiction?
Chyba... Ale, no... Teoretycznie tak, no.
Teoretycznie.
W sensie ja no nie czytałam na przykład tej Kozak nic, więc nie wiem.
No tak.
A wiesz, no skoro dwa tysiące cztery to już jest chyba, że no Jadowska, może być jeszcze ta, Boże, Raduchowska, e, albo mi przychodzi do głowy jeszcze jedno nazwisko, tylko teraz nie mogę go sobie przypomnieć.
Bo... Raduchowska. <laughs> Ten hours later.
Nie wiem, dawaj trzecią.
Dobra, trzecią. To będzie bardzo proste. Znana pod pseudonimem Anneke.
I don't know. I don't know. Ja nie wiem.
Anneke? To, to mi brzmi jak ktoś wydawany przez Jattę. Kojarzysz jakieś książki z Jatta poza Zniewolonym Księciem? <laughs> Bo zakładam, że pani C S Packard nie pochodzi z Katowic.
Poczekaj, a było, że z Katowic i co było dalej?
dwa tysiące czwarty opowiadanie w science fiction, debiut i znana pod pseudonimem Anneke.
A to nie będzie Jadowska?
Jatowska?
No.
Ona ma pseudonim?
Może kiedyś miała.
Ty no nie mów, ale no znana, więc prawdopodobnie teraz, w tym momencie. Who is this?
Nie wiem, coś ci się włączyło.
Nic mi się nie włączyło, bo pobieram odpowiedzi. Ha?
A to już jest ostatnie?
Tak. Ale do...
No nie wiem. Ja nie wiem, mi przychodzi tylko Jadowska do głowy, szczerze mówiąc, za bardzo.
Dramat. Dobrze, sprawdźmy nasze odpowiedzi, guys. I możemy sobie od razu policzyć punkty, bo już oczywiście zapomniałam. Dobra, pierwsze to jest Wierzyliśmy jak nikt, czyli za dwa, to licz.
Czyli za dwa było.
Potem był portret Doriana Greya, więc też za dwa.
Też za dwa, cztery.
Nowicjuszka?
No to to jest drugi tom! Liczy się! Czyli będzie za dwa też.
Czarna szata, białe tło, no to było po pierwsze.
Czy za trzy?
Nie wiem.
Tak, po pierwszym to było siedem.
No, nie wiem, policzmy sobie.
Siedem.
<laughs> Dobrze, red, white and royal blue.
Yy, to będzie za dwa.
Po dwóch, tak, bo było po Feel Good Book dopiero.
Okej, dziewięć.
Stary, to nie był zmierzch. Tylko słońce w mroku.
No dobra, no to dziewięć, no.
<laughs> Zero. Dobrze, autorzy. Tahereh Mafi. Po pierwszym, tak, za trzy.
Czyli będzie za trzy. Dwanaście.
Margaret Atwood, dobrze, z tym Bookerem.
Piętnaście.
Eee, tak. Eee, Arden, to było po dwóch.
Tak, yy, siedemnaście.
Sarah J. Maas.
Po...
Zero w sumie, <laughs> bo...
No nie, no, no to za jeden, no.
No dobra, nie będzie. Wiesz kto ma pseudonim Anneke?
No kto?
Anna Kańtoch. <laughs>
<gasps>
Tak. Ja, ja, jakby stara była w drugim, że opowiadanie.
No ale no i co z tego? Wszyscy pisali kiedyś opowiadania.
No dobra, no wiesz, no jakby Kańtoch to jest opowiadanie pisze i pisze i pisze, no nie?
No bez przesady, tam wcale nie.
<clears throat> Czy ile?
No to tak.
Policzyłaś?
Chyba siedemnaście, ale zgubiłam się w którymś momencie.
Nie wierzę! Powiem tak, fuck up z Sarah J.
To daj to policzę.
Maas to jest po prostu ym, coś niebywałego.
To ty mów, a ja będę liczyła jeszcze raz.
Podobała mi się nasza skapa przy Bookerach strasznie. Yy, więc tak to wyglądało. Możecie dać znać w komentarzu, ile wy napisaliście. Yy, my zaraz musimy kończyć to nagranie i iść zabić tą dwójkę, bo sobie nagrabili.
osiemnaście.
Ja myślę, że w ramach odwetu możemy Bartkowi przygotować też takie pytanka.
Okej.
<laughs> Zobaczymy, czy Bartek się w tym rzeczywiście challenge'u sprawdzi i u siebie na kanale też to zrobi.
Podejmie.
Yy, więc tak, mieliśmy do nich dzwonić, ale nie będę do nich teraz dzwonić, bo będę używała niecenzuralnych słów i będę musiała to potem zmontować i wsadzić, wiecie, wszędzie ukę i inne takie rzeczy. Więc no, jak Ci się podobało?
No to tyle. Spoko.
Spoko.
Może być.
Następnym razem trzeba wiedzieć więcej o bookerach i pulitzerach. Ale Bartek będziesz po prostu bity. <laughs> Przysięgam.
A Helena nie?
A Helena też! Helena też będzie bita, ale Helena będzie bita prywatnie, a Bartek będzie bity na kanale, kiedy zrobimy swój odwet bestsellerek. I każę mu nazwać ten film, to będzie odwet bestsellerek. I zobaczy, zobaczymy, kto jest taki cwaniatki. Także wpadajcie do Bartka, bo pewnie ten film się za jakiś czas pojawi. Więc to by było na tyle. Dajcie znać, ile mieliście punktów i do zobaczenia następnym razem.
Pa.
Pa! A i tak jestem blondynką. <laughs>